Moi drodzy, ja wiem, że kilkanaście lat temu wyłudziłem mieszkanie. Ja wiem, że teraz do tego doszło, że starszy pan przeze mnie jest w D P S-ie. Dlatego dzisiaj staję przed wami i mówię wam, debile z PiSu, przekażę mieszkanie, które wyłudziłem, na cele charytatywne.
Podjąłem decyzję wspólnie ze swoją żoną, aby to mieszkanie przekazać na cele charytatywne.
Cześć, ja mam na imię Sebastian i na tym profilu jak zawsze polityka, informacje i ciekawostki bez cenzury, więc zostań, bo dzisiaj dowiesz się, co właśnie odwalił Karol Nawrocki. Karol Nawrocki, który pod ogniem krytyki już naprawdę został zapędzony w kozi róg. Bidulek nie wiedział, co ma zrobić, bo idzie do Rymanowskiego, mówi, że nie zapłacił stu dwudziestu tysięcy, w akcie notarialnym podpisuje, że zapłacił, w telewizji mówi, że opiekował się panem starszym panem, po czym się okazuje, że starszy pan od roku jest w D P S-ie, o czym Nawrocki nawet nie wie, bo w grudniu idzie mu życzenia złożyć do domu, do którego nie ma kluczy. Jezus Maria, jakie to wszystko jest zawiłe, a wystarczyło, jak mówiła nie kto inny, Brożka Beata Szydło, wystarczyło nie kraść. Ale o co chodzi teraz? No cóż, jeżeli złodziej ukradnie i później odda albo przekaże na cele charytatywne, to dalej jest złodziejem, czy już nie jest złodziejem? No w Biblii było powiedziane wyraźnie, panie Karolu, nie kradnij. Tam nie było napisane, jak ukradniesz, to daj na, na cele charytatywne. Tam było napisane, nie cudzołóż, nie kradnij, nie oszukuj. Więc jeżeli ukradłeś albo wyłudziłeś, a oddasz to na cele charytatywne, to nie zmienia faktu, że jesteś po prostu skur czy bykiem. Albo może to było za mocne słowo? Może w twoim wypadku, panie Karolu, jesteś po prostu pisowcem z krwi i kości. Więcej na ten temat jak zawsze na moim YouTubie, link znajdziecie w bio, ewentualnie gdzieś na dole.